Dziewczyny, chcę pierwsza otworzyć pokrywkę. Ciekawe, co tam czeka. To wszystko? Nigdy nie widziałam tak małego kinderka. To dopiero pech. A ja dostałam kinder niespodziankę w normalnym rozmiarze. Wow, ale to Candy ma największego farta. O tak, możecie mi zazdrościć. Zgodnie z zasadami, ta, która ma najmniej szczęścia, je pierwsza. Betty, zaczynaj. Jak mam odkleić opakowanie od takiego małego jajka? Chyba będę musiała użyć specjalnego narzędzia. Penseta będzie okej. Muszę to robić ostrożnie. Można próbować. Mmm, przepyszne. Szkoda, że mój kinder tak szybko się skończył. Ale może spróbuję kinderka Suzy. Nie ma mowy. Poradzę sobie z moim jajkiem bez ciebie. Tam w środku chyba jest jakiś prezent. Ciekawe, co to. Zjem troszkę czekolady i się dowiem. Oto i długo oczekiwana kapsułka. Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. To obrzydliwe! Ten potwór był w pobliżu czekolady? Ochyda! Czemu tak krzyczycie? To prawdziwy przysmak. A tak przy okazji jest pyszny. Rewelka. Paluszki lizać. Chyba oszalałaś. Nadszedł czas na otwarcie największego jajka w dzisiejszym challenge'u. W tym przypadku rozpakowanie będzie trwało dłużej niż u was. Muszę tylko wymyślić, jak dostać się do środka. Nie mogę przełamać tej grubej warstwy czekolady rękami. Będę musiała użyć młotka. Bum! Gotowe! Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. Ale słodziak! Zobaczcie, jaki jest uroczy. Teraz będziesz moim przyjacielem. Cześć! Podczas gdy Candy bawi się ze swoim nowym kolegą, możemy podkraść jej czekoladę. I delektować się jej smakiem. A tak, to niesamowite! Mm. Rewelka! Uwielbiam czekoladę. Stop! A gdzie jest moja czekolada? Dziewczyny, jak wam nie wstyd? To naprawdę chamskie. Tym razem to ja pierwsza otworzę. Patrzcie, to lizak. A w środku jest ryba? To obrzydliwe. Niby jak mam to zjeść? Będziesz musiała. Zobaczmy, co ja mam. O nie, ja mam lizaka ze skorpionem. To przerażające. Chyba wszystkie mamy pecha. Mój lizak jest mniejszy, ale w środku ma paskudną muchę. Właśnie ty jesz pierwsza, smacznego. Kto wymyślił tę głupią zasadę? Dobra, im szybciej, tym lepiej. Chwila, gdzie jest mucha? Fu, latała w moich ustach. Co może być bardziej obrzydliwego?
Suzy, teraz ty musisz spróbować skorpiona. Nie mam wyjścia, ale naprawdę nie chcę. Swoją drogą sam lizak smakuje naprawdę dobrze. Tak dobrze, że po prostu nie mogę się od niego oderwać. Suzy chyba zapomniała o niespodziance w środku. Pyszka! Co ja mam na języku? To okropne! Jak mogłam o nim zapomnieć? Aj, uszczypnął mnie! Spadaj stąd! Candy, twoja kolej.
Okay.
Jak zjeść lizaka bez dotykania ryby? Dziewczyny, teraz was rozumiem. Ten lizak jest naprawdę pyszny. Tylko że jest tak duży, że nie daje zapomnieć o rybie. Mam pomysł. Trzeba go rozbić młotkiem.
Okay.
Hop! I gotowe. Teraz mogę cieszyć się moim smakołykiem w spokoju i nie bać się, że ta ryba znajdzie się w moich ustach. Mmm, bardzo smaczny lizak. Mogłabym takie jeść do końca życia. I nawet nie dotknęłam ryby. To nie przejdzie. Będziesz musiała jej spróbować. Jak to musiała? No najwyraźniej naprawdę muszę. Wezmę gryza. Fu, ochyda! To nie wystarczy. Trzeba zjeść całą, aż do ości. Znam sposób, żeby zrobić to szybko. Fu, to było obrzydliwe, ale dałam radę. Ej, nie rzucaj ośćmi! To było bardzo nieprzyjemne. Przepraszam, nie chciałam. Dziewczyny, tym razem ja pierwsza otworzę pokrywkę. Hurra, no wreszcie smakołyk! Twix to mój ulubiony baton. Mój też, tylko dlaczego jest taki mały? Bo ja dostałam największego. Jest nie tylko duży, jest ogromny. Candy, nie smuć się.
Okay.
Ty zjesz go jako pierwsza. No dobra. Twix jest naprawdę pyszny, więc nawet taka mała porcja mnie cieszy. Aby nie pobrudzić sobie rąk, będę jeść pensetą. Mniam. Kto następny? Betty? Twoja kolej.
Okay.
No nareszcie. Tylko pozbędę się opakowania. Ej, co ty wyprawiasz? Dlaczego rzucasz we mnie śmieciami? Przepraszam, po prostu nie mogę teraz myśleć o niczym innym, jak tylko o tym wielkim batonie. Jaki pyszny! Uporam się z nim w mgnieniu oka. Mniam, mniam.
Możesz jeść ostrożniej? Kawałki czekolady latają we wszystkich kierunkach. O, jestem taka pełna, ale to było dobre. Czemu jesteście takie brudne? Zgadnij. Jesteśmy całe w twojej czekoladzie. Przepraszam, chciałam tylko zjeść batonika tak szybko, jak to możliwe. Ale go nie zjadłaś, dokończ. Może zastosuję taktykę Candy, wtedy kiedy jadła rybę. Może zadziała. Wspaniale! Jakie dobre, ale chyba coś jest ze mną nie tak. Teraz jesteś żyrafa Betty. Wyglądasz przezabawnie. Przestań się śmiać. Lepiej zjadaj swojego Twixa. Z łatwością. Z moimi batonikami rozprawię się w mgnieniu oka. Mogę zjeść dwa naraz. Albo patrzcie, Twixy wyglądają jak kły. Fajnie, co? Betty Boo! Ale się boję. Nie wyglądasz jak wampir. Dobra, wystarczy tych żartów. Wolę po prostu delektować się pysznymi czekoladkami. Co za uczta. Tak dawno miałam ochotę na Twixy. Myślę, że było fajnie, a najfajniejsza ze wszystkiego jest Betty.
Oh no!
Tylko nie ostra papryczka. Mam nadzieję, że ta będzie słodka. Hmm, możesz pomarzyć, twoja papryczka jest przynajmniej mniejsza od mojej. A widziałyście tego olbrzyma, którego ja dostałam? To jest nie do ogarnięcia. Candy, ty pierwsza. Nie ma mowy, dopiero po Suzy. Okej, moja papryczka jest najmniejsza, więc dam radę ją szybko zjeść. Jestem silną dziewczyną, więc na pewno poradzę sobie z jakimś tam warzywem. O nie! Przeceniłam swoje możliwości! Ojej, nie martw się, wiem jak cię ochłodzić. Najlepszym sposobem na to jest zwykły lód. Proszę. Uff. Tylko, że jedna kostka to za mało! Potrzebuję więcej! O rany, przecież ona zamarznie!
Okay.
Chyba sobie żartujecie. Prawie się spaliłam, więc zdecydowanie nie boję się lodu. Candy, teraz twoja kolej na spróbowanie papryczek. Ach, zgadza się. O nie! Gdybyście tylko wiedziały, jakie to trudne.
Okay.
Dobra, lecimy z tym. Mmm, to jednak nie jest takie ostre. Jest całkiem niezła. Hmm. Więc y, skąd się bierze ten dym? Dym? O-o.
O, rety! Tylko profesjonalny strażak może pomóc w tym przypadku. Candy, żebyś nie spaliła całego pokoju, będę musiała oblać cię wodą. Uff, czuję się o wiele lepiej. Czyli mi się udało. Została tylko ostatnia papryczka. Czas na Emily.
Okay.
O rany. W porządku. Zaczynam. Ja też będę musiała to zjeść. Ach. Dziewczyny! Potrzebuję pomocy! To jest okropne! Dajcie mi wody! Przestańcie się wygłupiać!
Oh no!
Niedobrze mi! Pożar!
Uh-oh.
Co tu się dzieje? O rany, chyba czas ją ugasić. Och, zdążyłyście w ostatnim momencie, inaczej na pewno bym tu spłonęła. Dzięki. Dlaczego mam tak mało gumy? Bo ja dostałam wszystko. Wszystko? Właśnie, że nie. To ja mam najwięcej gum. Dziewczyny, mam przeczucie, że to będzie pyszna runda. Ale pierwsza zaczyna ta, która ma najmniej. Tak się składa, że to ja. Myślę, że taką ilość gumy zjem w mgnieniu oka. Mmm. Zobaczcie, jaki fajny balon. Ale ekstra. Kurczę, chyba już prawie skończyła mi się guma, ale nie szkodzi. Mogę zlizać resztki jedną niezwykle prostą metodą. Skończyłam. Dziewczyny, teraz wasza kolej. No nareszcie. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda ta pozornie zwykła różowa papka. Czy wy to widzicie? I właśnie teraz zamierzam jej spróbować. Mmm, pyszności! I patrzcie, jaki balon nadmuchałam! O nie! O rany! Co za ohyda, to nie balon, to maseczka. E, tak, no nie wyszło to zbyt ładnie, ale nie ma w tym nic śmiesznego. Candy, a tak w ogóle to teraz twoja kolej na spróbowanie gumy. No dobra, to próbujmy. Tylko że mam tyle gumy, że nie mogę jej po prostu wcisnąć do ust. Będę musiała to zrobić w dość nietypowy sposób. Właśnie tak! O tak, gotowe. Cudownie. A teraz do gry wejdą moje ręce. To właśnie ich użyję do jedzenia gumy ze stołu. O rany! Jakie dobre!
No i czas na balony. Patrzcie na to, jest ogromny! O tak. No, poza tym, że moje ręce przykleiły się do stołu. Jak mam je odkleić? Nie daję rady. Super, to nasza szansa, żeby zjeść dodatkową porcję gumy. O tak. Ej, jaką dodatkową? To moje. Uwielbiam balony, ale dlaczego mój jest taki mały? Mój jest większy i fajniejszy. A mój jest największy. Ciekawe, co jest w środku. Proponuję, żeby osoba z najmniejszym balonem zaczęła jako pierwsza.
Okay.
Jasne! Myślę, że w środku jest coś pysznego. Użyję długiej igły, żeby się o tym przekonać.
Oh.
Zgadłam! W środku jest czekoladowy cukierek. Uwielbiam takie. O tak. Dziewczyny, a co wy macie? Najwyższy czas poznać odpowiedź na to pytanie. <clears throat> Co to jest? Dlaczego ty miałaś cukierka, a ja jakąś tam mąkę? To niesprawiedliwe. A ja myślę, że zabawne. Wcale nie. Spójrz, połowa mąki wylądowała na mojej twarzy. Przepraszam, zaraz to naprawię. Nie tylko ciebie muszę odkurzyć, siebie też. W porządku, Suzy, tylko ty zostałaś. Coś mi mówi, że w tym balonie jest mnóstwo pysznych cukierków. Zaraz się przekonam. No to lecimy z tym. Też użyję igły. Zgadłam! Tylko spójrzcie. Starczy dla wszystkich. Ej, wy złodziejki! Dobra, wiem jak szybko zjeść cukierki, żeby nic wam nie zostawić. Zrobię to odkurzaczem. Potrzebuję do tego zwykłej rurki. O tak, jakie dobre! Rewelka! Chciwuska, mogłaś się podzielić. Wow, jaki słodki hagiwagi! Ja też mam takiego, tylko mój jest duży. Nie, to mój jest duży. Dziewczyny, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Chwila! To ja będę jadła jako pierwsza. Myślę, że zacznę od tego pysznego niebieskiego kremu. No to lecimy. Wow, jaki dobry! To jest naprawdę bardzo apetyczne. Gotowe. Tort został zjedzony. Kolej na Emmę.
Zaczynaj. Właśnie tak. Mam nawet widelec i nóż. Ale po co mi one? Muszę chwileczkę pomyśleć. Czym by zjeść ten tort? No właśnie! Mam przecież palec. Można nim jeść wszystko. O tak, ale to jest super. A jest jeszcze sposób, żeby zjeść to ciasto szybciej. Nauczę cię. Co ty zrobiłaś? Gdzie ja jestem? To straszne. Nie dość, że jestem cała w kremie, to jeszcze zepsułaś mi tort. W sumie to i tak go zjem, więc co za różnica. Wow, to jest niesamowite. Hmm. To najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam od dłuższego czasu. Candy, teraz ty. Zanim zjem tort, zamierzam uczcić moje urodziny. Aby to zrobić, zdmuchnę świeczkę. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Tak! Candy, sto lat! Spełnienia marzeń! Wszystkiego najlepszego! Dzięki, dziewczyny! To naprawdę bardzo miłe. Zapraszam! Mam kawałek tortu dla każdego. Częstujcie się! Proszę! Dobrze, dobrze, trzymaj. Ty też. Widzę, że wszystkim smakuje. A mi został mały kawałek. No trudno. Czy to jest pizza dla lalek? Moja jest świetna. Nie, dziewczyny, ja mam najfajniejszą. Spójrzcie, jaka jest duża.
Ups.
Bardzo duża. Kate, spróbuj swojej mikropizzy. Jest na jeden gryz. Hop, i już nie ma. Wcale się nie najadłam. No tak, peszek. Zabawkowa pizza. Zjadaj już swoją, nie nabijaj się ze mnie. Z taką pizzą też sobie szybko poradzę. Pachnie tak dobrze. Mmm, uwielbiam pepperoni. Po prostu rewelka. I ma taką chrupiącą skórkę. Co za szczęście. Suzy, nie drażnij mnie. Albo ci zabiorę kawałek. Zapomnij, nie ma takiej opcji. Ups, jeszcze czego? To tylko moja piękna pizza. Teraz zjem tę górę w mgnieniu oka. Tylko spójrzcie. To jest nawet wygodne.
Rewelka, ale wymyśliłam. Suzy, to dosyć dziwne. Nie dziwne. Co tak siedzisz? Zaraz zacznę jeść. Ostrożnie biorę kilka kęsów. Mmm, jakie pyszne. Co za apetyt. Lila, musisz być naprawdę głodna. Po prostu nie jadłam śniadania, a muszę jeszcze zjeść obiad. W każdym razie nie mam czasu na rozmowy. O rany. Ona chyba oszalała. To jest takie dobre. Chciałabym, żeby tak było codziennie. Co za brzuch? Codziennie? Czy to nie za dużo? Co wam chodzi? O nie! Ciekawe, co teraz będzie. Suzy, ty pierwsza. Zobaczmy. O, jakiś mikrokubeczek. Nie da się z niego nic wyciągnąć. No postaraj się bardziej. Właśnie, mój super blaster mi pomoże. Ustawię na pełną moc i będę miała ogromne wiaderko pysznego popcornu. Ojej, rzeczywiście. A nie mówiłam? Nauka czyni cuda.
What?
O nie, tylko nie to. Co się stało? Błąd systemu. Ech, będę musiała to zjeść. Dobra, ale jakoś mało. Szkoda.
Oh, man!
Lila, zobaczmy, co ty tam masz. Dobra, myślę, że znowu mam szczęście. Niezły kubełek. Karmelowy popcorn to najlepsza przekąska. Chciałabym pójść do kina i obejrzeć jakiś nowy film. I chrupać popcorn. I jeszcze, i jeszcze trochę. Co? Już się skończył? Nie starczy mi tego nawet na reklamy.
Oh, man!
Kurczę. Kate, twoja kolej. No wow. To jest dopiero niesamowicie duża porcja. Spróbuję. To jest pyszne. Prawdziwa uczta. Hurra! Chcę się zanurzyć w tym jak w basenie. Super! Kate, chyba przesadzasz. No co za odlot. Nie wyjdę, dopóki nie zjem wszystkiego. Musimy ją chyba uwolnić. Mam pomysł. Suzy, spójrz na to. Właśnie. Sprowadźmy Kate z powrotem ze świata popcornu. Trochę za bardzo ją poniosło. Kate, wychodź. Jeszcze troszkę popcornu. Stęskniłyście się za mną? No cześć. Zobaczcie, ile jeszcze popcornu zostało.
Okay.
Częstujcie się. Proszę. Dzięki. Mm, wspaniałe.
No, co nas czeka tym razem? Ja pierwsza. Co? Jaka słodka paczuszka. Bardzo urocza. Jej rozmiar jest idealny dla mikroorganizmów. Ile tu jest chrupek? Za mało. Ech. Szkoda, że twój blaster już nie działa. Ja też żałuję. A ty co masz? A ja mam wielką paczkę pysznych Pringlesów. To są moje ulubione chipsy. Dobra, zacznę od jednego. Właśnie w ten sposób. Pyszności. Drugi. Mmm, trzeci. Uwielbiam je. Jesteś sprytna, Lila. I ostatni chips. To jest to. Kate, a ty co masz? Zaraz zobaczymy. Co to? Wielka paczka chipsów? Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją. Kurczę, znowu Kate ma farta. Co ty wyprawiasz? Chciałabym, żeby wszystkie chipsy były takiej wielkości. I smaczne, i starczyłoby na długo. Albo i nie. Och, uwielbiam ten nasz challenge. Niam, niam, niam. Kate, mogłabyś dać nam kilka? Masz dużo. Dużo nie dam, już zjadłyście swoje chipsy. Teraz moja kolej na delektowanie się ich smakiem. Mmm, tylko nie mogę się do nich dobrać. To takie ciężkie. Pomóc ci? Kate, czy ty znowu przepadłaś? Mów do mnie. Halo, tutaj jestem, niech ktoś mnie wyciągnie. Proszę. Mogę znowu być pierwsza? A co to za nanotechnologia? Kto je robi? Może nanokucharze? I co ja mam zrobić? Wiem, pomoże mi proca. Jeśli włożę tam burgera, to siła przyciągania i grawitacja zadziałają dokładnie na cel. To elementarna wiedza. Najważniejsze są matematycznie precyzyjne obliczenia. Suzy, jesteś taka mądra. Dziękuję, ja się dopiero uczę. Kate, ty teraz.
Okay.
A ja mam burgera takiego jak z mojej ulubionej restauracji. Wygląda świetnie. Jest taki pyszny. Mmm, to mój ulubiony. Uwielbiam. Kurczę, jak ona apetycznie to zjada. To mój ulubiony fast food. Kate, co ty wyprawiasz? Jestem gotowa jeść same burgery.
Hey, you!
Lila, twoja kolej. Dobra, otwieram.
Okay.
Wow, mam chyba króla wszystkich burgerów. No to próbuję.
Mmm, kurczę, trafia mi się tylko bułka. To mi nie smakuje. Jak mam to zjeść? Już wiem. Zjem zgodnie z etykietą. Zgodnie z zasadami. Okej. Nóż jest za słaby. To co powiesz na taki? Nawet duży nie daje rady? Potrzebujemy mocniejszego narzędzia. To się nada. Ojej! O tak! Lila, ostrożniej! Gotowe. Wyszły równe kawałki. Mmm, po prostu pyszka. Jakie apetyczne. Lila, może się z nami podzielisz? Nie teraz, może w następnym challenge'u, ale to nie jest pewne.